Bardzo ciekawy dokument, a właściwie wyciąg najważniejszych rzeczy na temat mieszania warstw znajdziemy pod adresem, który widnieje w moim pasku adresowym i jest to po prostu P D F Blend Modes. Tak więc znajdziemy tutaj streszczenie zagadnień, które są troszeczkę szerzej rozwinięte w innej dokumentacji, o której powiem za chwilę. I tak, znajdziemy tutaj część ogólną, jak i omówienie poszczególnych trybów mieszania, które to omówienie składa się z krótkiego wyjaśnienia, a następnie przedstawionego wzoru. I tak, przyglądając się prostej funkcji mieszania w trybie normal, zauważymy, że B, czyli mieszanie, od angielskiego słowa blend, koloru tła, czyli C B, C od color, B od background oraz koloru źródła, czyli warstwy, na której wykonujemy operację mieszania, C od color i S od source równa się kolor źródła. I wiemy wyraźnie, że wykonywanie trybu mieszania normal nie powoduje żadnych zmian w obrębie kolorów naszych warstw, które są wykorzystywane do mieszania, aczkolwiek dopóki nie zmieniamy nieprzezroczystości tych warstw. W ten sposób możemy uzyskać podstawowe techniczne informacje na temat mieszania warstw, a następnie wykorzystać tą wiedzę w odniesieniu do konkretnych przykładów, obserwując informacje na temat jasności naszych pikseli w panelu Info. Jeśli chcecie zapoznać się z szerszym opracowaniem tego zagadnienia, które mieści się tak naprawdę w zagadnieniu przezroczystości, korzystamy z adresu, który widnieje w pasku adresowym mojej przeglądarki, a następnie klikamy na Document Management Portable Document Format Part jeden. W ten sposób uzyskujemy dostęp do dosyć obszernej dokumentacji standardu P D F, gdzie znajdziemy rozdział Transparency, a następnie podrozdział Basic Compositing Computation i właściwie lekturę można rozpocząć już od tego miejsca, a następnie znajdziemy podrozdział Blend Mode, gdzie występują informacje, z którymi zdążyliśmy się już zapoznać. Aczkolwiek cała ta matematyka, która stoi za tym zagadnieniem, nie jest nam potrzebna do tego, aby móc przewidywać konkretne rezultaty zastosowania wybranych trybów mieszania, co postaramy sobie udowodnić już w następnym rozdziale.